Czy wiesz, że
Zjadając kosz jabłek znajdujący się w jaskini wiedźmy, która ukryta jest w Werbin, może zamienić się w ropuchę.
jestem ropuchą?
I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me. When I'm fucked up, that's a real me. When I'm fucked up, that's a real me.
Siemanko, cześć, czołem, z tej strony Bandro
Królik Bugs.
i Gang Beer. Dzisiaj chcieliśmy wam przedstawić nową serię, czyli 10 ciekawostek z Margonem, tajemnic, czego wy chcecie, ale dzisiaj wam przedstawimy i to nie będą tajemnice tak naprawdę, bo już nie jestem ropuchą.
O, a jeszcze jestem.
No to zaczynamy grubo. Pierwsza ciekawostka. Czy wiesz, że pierwszy level 300 w grze został osiągnięty przez Melwę Tchora dnia 10 kwietnia 2011 roku na świecie prywatnym Nervals? Jeżeli nie, dajesz łapkę w górę. Jeżeli tak, nic nie dajesz.
Number 2. Czy wiedziałeś, że dawniej istniała legenda o nazwie Maska Zufulusa? Jednak jedyny właściciel Rothes grający na świecie Tarhuna został zbanowany i legenda przepadła. Jej statystyki możecie zauważyć na screenie.
Wiesz, że najbardziej znanym i budzącym grozę dedaczem jest, a właściwie był zły Andrew? Na jego cześć powstał nawet NPC Andrew.
Ciekawostka numer 4. Czy wiesz, że miasto Tchuzal w części fabularnej jest wzorowane na Krakowie z XVI wieku?
Czy wiesz, że istnieją tylko dwie profesje, które mogą mieć całe EQ legendarne? Mowa tutaj oczywiście o magu i wojowniku.
Numer 6. Czy wiesz, że w Gildii Teologów znajdującej się w Tchuzal można przejść przez korytarz do różnych interesujących pomieszczeń? W jednym z nich stoi Inkwizytor Torque. Po wybraniu odpowiednich dialogów podczas rozmowy z nim zostaniemy zabici i przeniesieni do interrogatorium, z którego prawie nie można wyjść. Oczywiście po krótkim czasie sami zostaniemy z niego wypuszczeni.
Czy wiesz, że ścieżka dźwiękowa w Margonem ma aż 34 różne traki? Ja sam tego nie wiedziałem.
Ciekawostka numer 8. Czy wiesz, że w Muzeum Nithal możemy zobaczyć posągi i obrazy twórców gry? Zaś w biurze Margonem Withal możemy się dowiedzieć od NPC twórców o nich samych.
Czy wiesz, że gdy podejdziesz do Salema w biurze Margonem, zdejmie ci on błogo?
Ciekawostka numer 10. Czy wiesz, że w grze istnieje ukryty NPC o 666 poziomie? Aby się do niego dostać, należy udać się do Johna Tajemniczego, a po krótkiej rozmowie trafiamy na mapkę o nazwie Kraina Cieni, na którym jest ten NPC. Po rozmowie z nim dodamy, teleportacja z mapki jest niemożliwa.
I to by było na tyle ciekawostek z Margonem i tajemnic. Jeżeli ci się podobało, subuj, łapkuj i udostępniaj, a na pewno będzie więcej takich odcinków z tej serii. Żegnam się z wami Tak.
Żegnali się Dokładnie ci goście, którzy mówią w tym samym czasie.
Bandro i
Królik Bugs.
cześć siemanko, strzała na rejon dla naszych gangowiczów. Elo.